What does carbon fourteen gives us?
Co daje nam węgiel czternaście? Mamy kombinację sześciu protonów i sześciu elektronów, cokolwiek mamy.
We have the combination of the six protons and six electrons, whatever we have,
Z dodatkowymi dwoma, co nazywamy neutronami.
with additional two, what do you call, um, neutrons.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, ale wciąż mamy sześć elektronów.
two, four, six, eight, ten, twelve. But we still have the six electrons.
Kiedy te dwa dzielą się i oddzielają, co masz?
When these two split
Masz dwa neutrony, ponieważ natychmiast w tej pozycji.
and separate, what do you have? You have two neutrons. Because the, immediately at this position, carbon fourteen changes to twelve as a normal carbon.
Węgiel czternaście zmienia się na dwanaście, jako zwykły węgiel. W ciele człowieka staje się częścią przewodnictwa emocji fizyczności, fizyczności.
In the body of man becomes part of the emotion conductor of the physicality.
Co otrzymujesz w bilansie energetycznym?
What do you get in energy balance?
Masz dwa neutrony.
You have two neutrons, which one has to, due to its energy pack, convert itself to a very simple matter.
Gdzie jeden musi, z powodu jego pakietu energetycznego, przekształcił się w bardzo prostą materię. Staje się protonem.
It becomes a proton, and with it creates its own electron.
A wraz z tym tworzy swój własny elektron. Co pozostaje? Możemy zobaczyć.
What is left, we can see.
Ci, którzy pracują nad kosmiczną technologią, wkrótce zrozumieją związek między tymi dwoma.
Those who are working in space technology soon will understand the connection between these two.
Jak deuter i węgiel lub C H trzy
How deuterium and carbon or C H three connect the life of physicality, energy of the universe, and life of the soul of the man.
łączą się z życiem fizyczności, energii wszechświata i życia duszy człowieka. Wracajcie do moich nauk z dawnych czasów, zawsze wyjaśniałem.
Go back in my teachings a long time ago. I always explained,
Jeśli uzyskasz dostęp do zrozumienia użycia deuteru, możesz mieć wszystko.
you get access to understand the use of deuterium, you can have anything.
Ponieważ jeśli spojrzysz, jeśli mogę to przedefiniować na rysunku.
Because if you look, I can redefine this in a drawing.
Jeśli ustawię ten tutaj, ten tutaj, jeden tutaj, tutaj jeden, jeden tam.
I put this one here, this one here, one there, one here, and one there.
Jeśli spojrzysz na to, to co masz?
<clears throat> If you look at it, what do you have?
Kombinację deuterów.
The combination deuteriums.
Kombinację deuterów, więc węgiel dwanaście to sześć deuterów.
Combination. So carbon twelve is six deuteriums.
Węgiel czternaście, siedem deuterów, to takie proste, ale w materii energii człowieka patrzymy na inny wymiar.
Carbon seven.
It's so simple. But in a matter of the energy of the man, we look at a different dimension. We look at it as the
Patrzymy na to, jak ona. Co nazywają energię sił pól grawitacyjnych i magnetycznych.
energy, the gravitational and magnetical field forces.
Wtedy wiele rzeczy zaczyna nabierać kształtów.
Then a lot of things start taking shape.
Dlaczego ciało człowieka łączy się z C H trzy?
Why does the body of the man connects with C H three?
Jeśli spojrzysz, znowu masz tę samą historię.
If you look, you have the same story again.
Masz węgiel i czym jest C H trzy?
Carbon. And what is a C H three?
Masz zapasowy elektron, gdzieś wiszący.
You have a spare electron somewhere hanging.
Jakie są możliwości?
What are the possibilities?
Interakcja tych dwóch sił pola wyzwala wystarczającą ilość energii,
Interaction of these two field forces releases enough energy that replaces the lost energy in one of the protons.
który zastępuje utraconą energię w jednym z protonów. Co to znaczy, co ja bym stworzył?
What does that mean? What would I create?
Da ci to kolejny deuter, teraz masz zapasowy proton.
It gives you another deuterium. Now you have a spare proton.
Ten proton stworzy wiele nowych warunków.
That will create a lot of new conditions, because in the world of science, we have never considered the existence of free electron protons.
Ponieważ w świecie nauki nigdy nie rozważaliśmy istnienia wolnych protonów.
And then if you look, what do you have again?
I jeśli spojrzysz to, co masz po raz kolejny? Masz, znowu masz kolejny deuter.
You have again another deuterium set, which is another carbon fourteen.
Zestaw, którym jest kolejny węgiel czternaście. Musicie zrozumieć, w polu grawitacyjno-magnetycznym nauki o fizyce jest piękne zjawisko.
You have to understand, in the gravitational magnetic field of the science of physics, there is a beautiful phenomenon.
Teraz ten pojedynczy proton zachowuje się jak neutron i natychmiast przechodzi
Now, this single proton behaves like a neutron, and it goes immediately into a nuclear decay.
w rozpad nuklearny, a następnie dostajesz nowy wodór.
And then you get a new hydrogen.
I to jest bilans energetyczny, który wchłaniamy w ciele człowieka jako energia, którą nazywamy cukrem, energią.
This is the energy balance which we take into the body of the man sugar energy.
Ponieważ, jak powiedziałem, nawet elektron ma okres półtrwania, do momentu zanim się podzieli.
Because, as I said, even an electron has a half-life cycle by the point when it divides. The electron itself becomes the neutron of itself, let alone a free proton.
Elektron sam w sobie staje się neutronem siebie, nie wspominając o wolnym protonie. Mamy energię całego protonu.
We have energy of a full proton.
I jak ja skierujemy w odniesieniu do węgla i deuteru, który jest uwalniany,
And how we orientate in respect to the carbon and the deuterium which is released dictates what energies are absorbed for transmutation.
dyktuje, jakie energie są pochłaniane dla transmutacji.
Wtedy, gdy popatrzysz na ten ekran, widzisz, wszystko w życiu wszechświata
Then when you look at the screen, you see everything in the life of universe is connected to the flow of carbon and combination of the energies of it.
jest podłączone do przepływu węgla i kombinacji jego energii. Na wiele sposobów, jeśli popatrzysz nawet na C H trzy i zrozumiesz przedział energii slash ramy C H trzy.
In so many ways, if you even look at C H three and understand the energy brackets of C H three, C H three at a higher order converts to oxygen.
C H trzy na wyższym poziomie przekształca się w tlen. I to jest tym, co daje połączenie z ludzkim ciałem pomiędzy węglem czternaście a węglem dwanaście.
And this is what gives the connection with the human body between the carbon fourteen and carbon twelve.
Nie patrzymy na wiązanie elektronów z protonami osiem do ośmiu, patrzymy na konwersję pakietu energii C H trzy.
We are not looking at electron proton bounds of eight and eight. We are looking at the energy pack of C H three conversion.
Więc co to pozwala człowiekowi zrobić?
What does this allows man to do?
Jeśli to zrozumiałeś i zrozumiałeś naukę z zeszłego tygodnia.
If you understood this and understood the teaching of last week, very man lives two parallel lives.
Bardzo łatwe, człowiek żyje dwoma równoległymi życiami. Na C dwanaście plus pakiet energetyczny lub żyje z C czternaście podłączeniem do uniwersalnej energii.
One C or plus energy pack, or lives with C fourteen connection to universal energy.
To łączy człowieka z jego fizycznością, a to łączy człowieka z jego duszą.
This connects man to his physicality, and this connects man to his soul.
To łączy ciebie z twoimi dziećmi i twoimi przyjaciółmi.
This connects you to your children and your friends, because the matter state of Gans, this connects you to the soul of your children and your friends.
Ponieważ jako fizyczny wymiar materialnego stanu gansu. To łączy cię z duszą twoich dzieci i twoich przyjaciół. Ludzkość żyje tymi dwoma życiami jednocześnie w tym samym czasie.
Mankind lives the two lives simultaneously at the same time.
Ale z powodu oka człowieka doszliśmy do zrozumienia i polegamy tylko na wymiarze fizycznym.
But because of the eye of the man, we have come to understand and rely only on the physical damage.
Ale ten cykl w dalszym ciągu komunikuje się.
But this cycle still communicates.
To jest co nazywamy duszą fizyczności, a to jest co nazywamy duszą człowieka.
This is what we call the soul of physicality, and this is what we call the soul of the man.
W ten sposób wiesz, że twoje dziecko jest szczęśliwe lub twoja żona nie jest szczęśliwa, ale
This is how your child is happy or your wife is not happy, but you understand information in reality has come through the back door to here and confirms,
rozumiesz, że informacje w rzeczywistości przeszły przez tylne drzwi, do tego miejsca. I potwierdzają się do tutaj, ponieważ te dwa ciągle istnieją równolegle.
because these two Exist in parallel.
Idąc w kosmos i zmieniając wymiar fizyczności człowieka,
Going to space and changing the dimension of the physicality of the man, which is carbon twelve the amino acid is removed.
którym jest węgiel dwanaście podłączonym do Panaccohn aminokwasu, jest usuwany. Więc teraz człowiek żyje w wymiarze duszy człowieka, i wtedy, kiedy się pojawi, wiedząc, że ma połączenie.
So now man lives to the dimension of soul. And then when it appears, knowing that he has a connection, one thing man finds out, all the creatures of the universe, on this universe, connected to each other,
Jedna rzecz, o której dowie się człowiek, to to, że wszystkie stworzenia wszechświata, w tym wszechświecie, są połączone ze sobą poprzez energię węgla czternaście.
energy of the carbon fourteen.
To sposób, w jaki każdy człowiek na tej planecie jest połączony z każdym innym człowiekiem.
The way that every man on this planet is connected to every other man through the combination of the energy packs of this planet,
Poprzez kombinację pakietów energetycznych tej planety, co nazywamy aminokwasem.
what we call amino acid.
Co masz, jeśli nosisz azot i zmieniasz azot aminokwasu na inny pierwiastek?
What do you have if you carry the nitrogen and change the nitrogen in amino acid to another element?
Będziesz miał inny kolor krwi, będziesz mieć inne warunki energetyczne i pozycję.
You have a blood type. You will have a different energy consideration and position.
I na tak wiele sposobów, jeśli we wszechświecie ustawilibyśmy ten węgiel czternaście z dowolną kombinacją z siłą lokalnego
And in so many ways, if the universe put this carbon fourteen in combination of the strength of the local environment we arrive in, it decides again that connection to have a soul or to create a soul of physicality, and with it create a physical condition.
otoczenia, do którego przybyliśmy, to ponownie zdecyduje o tym związku, by mieć duszę. Lub by stworzyć duszę fizyczności, a wraz z nią stworzyć fizyczne warunki. Teraz musieliście zrozumieć znaczenie slash ważność węgla.
Now, you must have understood the importance of carbon.
Jest prawdziwym pakietem energetycznym, a nie materialnym stanem pakietu elektron, który tworzy tak piękny warunek.
It's true energy, not matter state which creates such a beautiful condition.
Pakiet energetyczny, którym nazywamy energią MacGraw węgla we wszechświecie,
The energy package, which is what we call the matter of energy of the carbon in the universe, has a specific characteristics which is created by the interaction of the magnetical field of any field forces and repulsion of any field forces.
ma specyficzne cechy, które powstały w wyniku interakcji pola magnetycznego wszelkich sił pola i odpychania dowolnych sił pola. Jest pośrednikiem, jest zrównoważoną siłą pola pomiędzy dwoma siłami pola wszechświata.
Intermediary is the balanced field force between the two field forces of the universe.
A więc jeśli ustalisz go w tej pozycji, na Ziemi,
And so, if you condition it to this position on Earth, it becomes the amino acid in mankind.
staje się aminokwasem i ludzkością, jeśli ustalisz go gdzieś dalej na linii
If you condition it to somewhere further down the line with a different strength, you become the man on the Zeus.
z różnymi siłami, staje się człowiekiem na Zeus.